Powiem wam tak, no jeszcze w tak pięknym, tak urokliwym i tajemniczym miejscu nigdy nie kopałem, nie? Pole, różne pola, piękne, zwykłe, ale pole przy takim klimacie to jeszcze nigdy nie miałem i nigdy w takim miejscu nie poszukiwałem. A dlaczego ono jest też tak, aż tak piękne, to zobaczcie tam. Nie wiem, czy będzie to dobrze widać na nagraniu, chociaż te dalsze obiekty powinno być całkiem nieźle widać. Tam, moi drodzy, stoi sobie chałupka. Drewniana chałupka, cała porośnięta tym bluszczem, tak jak widzicie, no jest cała tutaj dosłownie taka pierzyna wręcz z tego bluszczu, z tej całej roślinności, na drzewach, na słupach. No wszędzie dosłownie i drewniana chałupka, która sobie tam stoi cała porośnięta i obok której właśnie będę prowadzić zaraz poszukiwania. A jeszcze co wam powiem, to 15 lat temu około plus minus tutaj sobie żył, ktoś sobie żył, no. Albo dziadek starszy, albo jakaś babcia, nie? Także mega, naprawdę mega klimat. To przez 15 lat około tak zarosło genialnie, że no naprawdę coś niesamowitego. No także co, moi drodzy, no <laughs> pokazując wam ten piękny klimat, tak się z wami witam i zapraszam na odcinek. Od razu poszedłem bliżej tych większych drzew, starszych i mam tutaj ładny sygnał. Choć powiem wam, że jest żelaza. No naprawdę tak dużo, że no będzie tutaj piorunująco wręcz ciężko. Coś tutaj jest, coś już maskuje. No to będzie wyzwanie na pewno. Dzisiaj tutaj poszukiwać fragment Polmosa, ale naprawdę nie będzie tutaj łatwo, ale myślę, że ten teren wynagrodzi wysiłek. Wydaje mi się, że mamy jakiś mały odważniczek i na takie smaczki powiem wam, że też tutaj liczę. Naprawdę na różnorodność, o tak wam powiem. Tu można wiele rzeczy trafić. Pierwsza monetka. Zaczynamy najprawdopodobniej PRL-em. Tak czy nie? Zgadza się, 10 groszy. 66. Właśnie wyskoczyła z dołeczka. Kolejna monetka. Ta jest już ewidentnie grubsza, więc i młodsza. A jaka? Co to za monetka? O, myślałem, że będzie jakiś PRL, a tu na całe szczęście mamy kopiejki, słuchajcie. Kopiejki, więc super. Coś tam, coś tam widać. Więc elegancko, te starsze trochę. No super. Mówię, zwykły drut, ale standardowo trzeba przetrzeć, trzeba się upewnić, trzeba sprawdzić. No i wychodzi na to, że mamy tutaj jakiś motyw kwiatowy. I mogła to być jakaś taka, nie wiem, szpileczka. No to jest chyba aluminium, więc nic starego oczywiście. No ale warto też zwracać uwagę na takie rzeczy. Dla oka na pewno spoko znalezisko. No to teraz może razem, dla odmiany.
O, patrzcie, wpadło na żelazo. Tu jest żelazo. Tak, tak, widzicie? Odkopnąłem na to miejsce akurat, gdzie żelazo leżało i teraz, o ile sygnał jest czystszy. Oczywiście było słychać, że jest tutaj jakiś kolorek, natomiast no, mimo wszystko ten sygnał relatywnie był momentalnie gorszy, nie? No i zobaczmy, co my tutaj mamy, bo mamy to w tej małej bryłce. Okej, dobra. Widzę to i chyba mamy sreberko. Albo i nie, tak się chyba przez chwilę zabłyszczało. Tylko jakoś. No nie, to sreberkiem raczej nie jest, to jest tylko boratynka, ale fajnie, no. No i następna monetka, widać? Widać, jest. Oczywiście, że tak. I kolejny szeląg Jana Kazimierza, ten już taki wręcz pomarańczowy. No i mamy coś innego, super, pięciogroszówka międzywojenna. Więc już mamy kopiejki, międzywojnie i boratynki. A chodzę 20 parę minut. Świetne jest to miejsce. Jeszcze więcej boratynek, bo czemu nie? Dwa razy z rzędu z takim sygnałem to podkładki nie będzie. Przynajmniej tak mi się wydaje. Będzie za to co będzie. Bryłka na pół, na pół. Ulubione zajęcie, bryłki na pół. Jeszcze. Trzymam was w tej niepewności, to pewnie kawałek polmosa. Nie. Jest moneta. I jest kolejna boratynka. No, a teraz, moi drodzy, mamy kapitalny guziczek, przepiękny orzełek z koroną. Naprawdę bardzo ładny. Swoją drogą malutki, zazwyczaj no, są to trochę większe. Do końca się na tych wszystkich guzikach no nie znam. Mówię, militarka, ogólnie pierwsza, druga wojna to nie są tematy, które mnie zbytnio interesują pod kątem znalezisk. Natomiast no mamy piękny guziczek, no potrafię też docenić jakby taką piękną sztukę, nie? Dosłownie w tym samym machnięciu, w którym był tamten guzik, domachałem, jak już zasypałem dołek i kolejny sygnał, kolejny guzik, ten już no polski nie jest, no, zwykły jakiś cywilny guziczek, bez sygnatur, bez żadnych wzorów, okrągły, no i tyle, ale fajnie. Patynkę ma ładną, śliską taką. Przed chwilą miałem przyjemność pokazać wam dwa ostatnie guziczki, które były dosłownie o tutaj. No a tutaj jest kolejny sygnał, nie? Więc działamy. Się nie zatrzymujemy. Klik i mówię, sprawdzam.
O, jest tutaj medalik, kurde. Ale ładny, duży. Miedziany, ale naprawdę spory, kurczę. Spory medaliczek się trafił, ładny. Co prawda nie ma jakiejś zielonej patynki i tak dalej, ale jest naprawdę chyba dobrze szczegół zachowany, tak się pierwszy rzut oka wydaje. Duży medaliczek. No fajna znajdka, kurde, naprawdę, ale pięknie idzie. Wiem, że wy też lubicie taką różnorodność, medaliki, guziczki polskie i tak dalej. No to pamiętacie, no łapeczka w górę, jeszcze nie jeden taki fan dzisiaj wyjdzie. Zobaczcie, tutaj przed chwilą wyciągnąłem ten medalik. No i ciach, nie? Raz, jedno machnięcie, <laughs> drugie machnięcie. Bardzo oba sygnały do siebie podobne. Ten ciut głębiej, ale już mamy wykopane. To jest gdzieś tutaj. No dobra, to już mamy pod samą cewką. Ogarnijmy ten temat pierw może. Mamy tutaj łuseczkę malutką, ok. No i przenieśmy się od razu do tego. To jest, wydaje się, coś drobniejszego. O, właśnie, jest drucik. No ale sygnałów, tak jak widzicie, nie brakuje. No a tutaj od razu taki głęboki sygnał. Ale z tego głębokiego sygnału mamy tylko jakiegoś złoma. Można by powiedzieć, że jest dzisiaj prawdziwe Eldorado. No tutaj mamy fragment pierścionka, ale niestety odpustowego. Najprawdopodobniej, chociaż tutaj coś się przebłyskuje jakby srebrem. I po środku miejsce na oczko. Bardzo taki smukły, delikatny pierścioneczek był. No ale tylko tyle z niego zostało. To teraz tutaj. Też ładnie, 89. Piękny sygnał. Zobaczmy to razem. Jest, tak? No tak, jest. Kopiejeczka, ale bardzo ładna, piękna patynka. O, no i to mi się podoba. Takie monetki lubimy najbardziej. Piękne, z ładną patynką, dobry szczegół, super. Coś nieprawdopodobnego. Tu, dokładnie tutaj w tym miejscu przed chwilą tę kopiejkę wykopałem, a tu drugi taki sam sygnał, nie? No i jest, tutaj leży jakaś monetka, na pewno nie boratynka.
Więc mamy fajną różnorodność już. I mamy 10 groszy międzywojnie. Cynkowe co prawda, ale no jak na cynk to jeszcze w jakimś tam względnym, powiedzmy, stanie. Więc obok siebie mamy i jedną kopijkę, i 10 groszy, więc <laughs> no czuję się jak po prostu dziecko w piaskownicy, nie? Kurczę, mam zabawki <laughs> i wszystko co potrzebne do szczęścia tutaj. Kolejna krągłość w bryłce, rozmiarem przypomina boratynkę, a czy nią jest? Najpewniej chyba tak. Tak, wszystko na to wskazuje. Kolejna boratyneczka wyskoczyła. Ostatnio wyszło ich, jak dobrze pamiętam, kilkanaście. 16, 17 podczas jednego wypadu, więc <laughs> dzisiaj jestem na dobrej drodze, żeby tamten wynik pokonać. Tutaj, właśnie o tutaj gdzieś, no ale stoję w tym samym miejscu, była ta boratyneczka, którą przed chwilą pokazywałem. Swoją drogą nawet ładna. A tu ta bryłka, ewidentnie. No tak. W tej bryłce coś jest też z bardzo ładnym sygnałem i tutaj będzie kółeczko kolejne. Czekajcie, ciach. No pewnie, że tak. <laughs> Czy to będzie kolejna boratynka? Najprawdopodobniej tak. Czy będzie ładna? Wydaje mi się, że również. Pyk, pyk, pyk. <laughs> No tego jeszcze tutaj nie było, no. Czyli dynarka jagiellońskiego. Eldorado, naprawdę. Jakiś malutki taki w ogóle. Jest malutki, nie jest też on w zbyt pięknym stanie. Coś tam zarysy skrzydeł orła widać, gdzieś koronę, również te zarysy na 100% jest to oczywiście dynarek jagielloński, pewnie Warneńczyk, natomiast no też jest mocno miedziany, niesrebrny i zachował się po prostu słabo. To już trzeci, czwarty albo nawet i piąty stopek praktycznie z rzędu w tym miejscu, takim jednym kilku metrach kwadratowych, więc trzeba się tutaj mocniej zakręcić. No teraz fragment ołowiu, pomalowany jakby na czerwono, no to nie jest naturalny jakby kolor, ale z jakimś takim wywijaskiem, więc coś to kiedyś mogło być. No nie do wiary, no. <laughs> Jest chyba drugi. Tak jest, na 100% mamy drugiego dynarka. Ten wydaje się być sporo ładniejszy niż tamten. Minimalnie tylko gdzieś tam zagięty od rantu, ale <laughs> kurczę, ale jazda. No to mamy dwa dynarki dzisiaj. Właśnie wam tutaj gdzieś wrzucam fotę. Pięknie, pięknie. Co tu jeszcze czeka na mnie na tym polu, to ja nie wiem, a jeszcze jakieś 5 godzin kopania mam, a jestem około dwóch. Nawet niecałych. Łuski też wychodzą. Namęczyłem się trochę w tych bryłach, żeby w końcu ją wyciągnąć, bo właśnie mamy monetkę, ale cały czas mi gdzieś uciekała i wpadała głębiej.
A monetka to kolejny szeląg Jana Kazimierza. Takie złomy, jak widzicie, również leżą na polu i ja oczywiście zabieram. O, patrzcie dalej. Akurat podniosłem tylko wzrok. Opa! I takie dwa złomy, jeśli leżą gdzieś o tak, nie? To tak naprawdę już 2 metry kwadratowe są już jakby niemożliwe do przeszukania. Jeśli tego sobie człowiek nie zabierze, nie posprząta takich rzeczy, to o monetach w takim miejscu konkretnie można zapomnieć, bo jest to niemożliwe po prostu przy tak wielkim żelazie odnaleźć na przykład jakieś drobne monety, nie? To jest niemożliwe, po prostu niemożliwe, więc trzeba takie rzeczy sprzątać. No a przy okazji właściciel będzie na pewno zadowolony. Myślałem, że jakiś nieduży moniak, ale nic z tych rzeczy, tylko tak jak widzicie pokrętło z lampy naftowej. No i mamy fajne znalezisko, słuchajcie. No powiem wam, że po takiej całej serii na początku, gdzie tak fajnie wychodziło, to teraz nagle jakoś nie chce wychodzić. Ale to zazwyczaj tak jest, ale może teraz znów się zacznie. Mamy przęślik ołowiany, słuchajcie. Ten taki płaski, nie taki bardziej okrągły. Ten jest taki plackowaty, więc fajnie, no średniowieczna znajdka zawsze cieszy, nie? No i tak jak mówiłem, zaczyna się znowu robić fajnie i jest medalik. Widziałem uszko, wygląda z tej bryłki całej i też jest miedziany medalik. Praktycznie w tym samym miejscu, przychodziłem tędy na początku, tak mniej więcej. No i fajnie, jest medaliczek, tutaj na razie nic nie widzę, ale podejrzewam, że będzie też w całkiem przyjemnym, fajnym stanie, więc super, nie? Medaliki, monetki, guziczki, wszystko jest. W medaliku, metr dalej, znowu monetka. A jaka? Widzę, że cynkowa, więc najprawdopodobniej międzywojnie, ewentualnie fenole. Ale że widzę już tutaj chyba dyszkę taką ładną w środku, to raczej jednak nasze grosiki międzywojenne, ale 100% pewności nie mam, bo słabo zachowana moneta. A teraz metalowa klamerka. Widzę wykopaną monetkę i chyba będzie boratynka albo co? Nie no, oczywiście, że boratynka, kolejna dzisiaj. Chyba tak, albo August III Sas. No jest, wyskoczył jakiś większy moniaczek, grubszy, miedziany. O! Co my tutaj mamy? Krajcary? Czy coś innego? Tutaj jakąś postać widzę, delikatnie tutaj od rantu. Trzeba sprawdzić. Tam, moi drodzy, tam. Ładny sygnał i się zasrebrzyło. Więc wydaje mi się, że nie ma bata, a będzie jakieś sreberko. Nie ma innej opcji chyba.
No, sreberko stuprocentowo. Pytanie tylko jakie. No i tak, moi drodzy, no jest to sreberko na 100%, ale no ciężko jest mi powiedzieć jakie, bo niby tutaj jakiś szczegół wyszedł do wierzchu i fajnie, z tym, że no jakoś tak kurczę, no ciężko mi zidentyfikować po tych kilku jakichś tam zarysach, co to dokładnie jest, bo mi tak na razie to do niczego w sumie nie pasuje, choć pewnie po lekkim oczyszczeniu będzie łatwiej ją zidentyfikować. No powiem wam, że teraz to jestem <laughs> no nie wiem, no jak to powiedzieć, ale nie wiem co też o tym sądzić tak naprawdę, bo moi drodzy, no błyszczy się jak srebro, waży jak srebro, no i wygląda na to, że jest to srebro, no ale taki kurczę stopek srebra, no ołów to na bank nie jest, nie? Nie ma nawet takiej opcji. Tylko czy to coś innego mogłoby być, jakiś inny metal? No ciężko mi powiedzieć, ale to wygląda tylko na jakiś wytopek, nie wygląda na jakiś przedmiot, kawałek przedmiotu, tylko na centralnie, wiecie, no wytopiony, nie? Gdzieś tam się ulało, ale <laughs> ciekawe, nie wiem co o tym myśleć. Kawał bryłki, w której coś piszczy. Coś się chowa, coś się skrywa. Bryłka coraz mniejsza. Coraz mniejsza i... O, i jest. Jest monetka. A monetką jest boratynka. No i jest, no i jest sreberko. <laughs> Ale za ostatnio tak ładnie mi wychodzą te sreberka w bryłce. Cieniutkie jakieś, a to znaczy, że starsze. <laughs> Zrobię sobie fotkę i zobaczę, co to jest i do was wrócę za moment. No i słuchajcie, mamy pół grosza, słuchajcie, Jagiellońskiego. Nie wiem, czy to będzie Kazimierz Jagiellończyk, czy Jan Olbracht. Nie wiem, ciężko mi jest teraz powiedzieć, muszę się temu na spokojnie przyjrzeć, a powiem szczerze, mam też trochę łapy zmarznięte, dzisiaj chłodno jest. Natomiast no na pewno identyfikację wam wrzucę, fotki również, no i kurde je. Co tu się dzieje? <laughs> Tam był ten Jagiellończyk, a tutaj taki lapsiorek, słuchajcie, no. <laughs> Prawie na samym wierzchu, piękna jakaś będzie chyba gruba monetka. Na ten moment nic wam nie powiem, bo szczerze mówiąc nic na niej nie widzę. Wydaje mi się, że mogą być 3 grosze Królestwa Polskiego, ale nie mam stuprocentowej pewności. Wróciłem tutaj z powrotem pod ten dom, czyli bliżej. Niestety muszę nagrywać teraz telefonem z tego względu, że no GoPro mi niestety odmówiło posłuszeństwa, padło sobie. W każdym razie no od razu pierwszy strzał i mamy aluminiowy piękny medalik, dosyć, dosyć świeżo zgubiony, bo widać tutaj po jeszcze strukturze metalu, że no jest ten taki połysk świeżości. A teraz, tak jak widzicie, ptasia obrączka wyskoczyła. Złotówka, złotóweczka, rocznik 85. Pozdrawiam wszystkich z tego rocznika, jak jesteście i nadal oglądacie, to dajcie znać. Jak sobie elegancko leży i czeka. Proszę bardzo. PRL-ek oczywiście tylko. Bardzo mocny sygnał, 50 groszy.
Tutaj rocznika nie widzę, mniejsza z tym, kolejna monetka. Teraz tak jak widzicie, no myślałem, że będzie kolejna boratynka, ale nic z tych rzeczy. Widzicie AU, August, Augustus i będzie tutaj August III Sas, słuchajcie, przebity. Przebita monetka. A mogła być przebita dlatego, tutaj pozdrawiam Maxa, że kiedyś sobie na szczęście takie monety przybijali nad drzwiami wejściowymi do domu ludzie, więc fajna sprawa, jeśli by to było to, a pasuje, bo to widać ewidentnie, że tutaj jakimś gwoździem zostało przebite. No więc no bardzo ciekawe, nie? Gdyby to była prawda, no tego się już nigdy nie dowiemy, ale myśląc o tym, no to można powiedzieć, że fajna, fajna znajdka. Już coraz bliżej końca, ale jeszcze, jeszcze walczę i wydaje mi się, że tutaj już jest cały August III Sas. Albo boratynka, no jedno z dwóch. Średnio widzę, tak jak teraz na pewno dobrze widzicie na tych nagraniach z telefonu, że no słabo widać, nie? No, tam jest kolejna, najprawdopodobniej boratynka. Tak czy nie? No tak, moi drodzy, o, od razu tutaj widać pogoń, chyba jest w tym kierunku. No jakoś tak, o. Widzicie, jest pogoń litewska, więc mamy szeląg litewski Jana Kazimierza. No i nawet w takim niegłupim stanie, nie? Patrzcie tutaj, no jak fajnie widać. Fajnie tutaj się monetka w bryłce pokazuje. No i ciach. Też boraksik. No chyba tak, no bo cóż by innego mogło być. No kurczę, na sam koniec już tak się zastanawiałem, iść jeszcze czy nie iść jeszcze, ale się jeszcze cofnąłem i mówię, dobra, jeszcze rundka jedna. No i już mam trzy boratynki z rzędu. No a tutaj mamy taki płaski ołów, zobaczcie. Za płaski jakby na plombę, no nie wiem, nie wygląda mi to na plombę, ale z drugiej strony, a właściwie z tej strony, no to ma właśnie jakieś tutaj napisy. Nie wiem, czy to cyrylica, czy co innego, ale dwie linijki tekstu jakby chyba były, nie? I nad nimi coś, no z drugiej strony wygląda tak. No, dziwny, podejrzany fancik. Ciekawe, co to jest. No i znów się ładnie w bryłce zachowało. Coś. Jakaś moneta. No moneta. Bryłka sio, a tutaj mamy chyba zjedzoną boratynkę. No dobrze, moi drodzy, przyszedł czas na podsumowanie i powiem wam szczerze, że pierwszy raz się nie zmieściłem na panel Deusa, <laughs> żeby to wszystko upchnąć. Oczywiście no, dołożyłem wam tutaj jakieś kulki jeszcze i tak dalej, łuski, wszystkie oczywiście zbite. Natomiast ogólnie nawet o tak dotąd, nie? Już nawet bez tych dwóch klamerek i tego pokrętła, to i tak jest <laughs> naprawdę bardzo, bardzo dużo fantów. W tym słuchajcie, raz, dwa, trzy, cztery srebra i prawdopodobnie, no to chyba też jest ten stopek oczywiście, nie? Który widzieliście na odcinku. No to też najprawdopodobniej jest właśnie Słuchajcie, no srebrem, nie? Oprócz tego no masa, masa boratynek, parę jakichś tam guzików, 3 medaliki, raz, dwa i trzy. Większe miedziaczki, jak na przykład krajcary, tutaj księstwo, nie Księstwo Warszawskie, tylko Królestwo Polskie oczywiście, kopiejki. Także no naprawdę no naciupane dzisiaj, powiem wam szczerze, 7 godzin jakiegoś szukania. No 7 godzin szukania dzisiaj takiego naprawdę bardzo solidnego. Miejsce ewidentnie z wielkim potencjałem. No i tak się to, moi drodzy, prezentuje fajnie, nie? No mnie się podoba, jestem usatysfakcjonowany i naprawdę no nakopane, no nie wiem, z 200 dołków myślę, że co najmniej dzisiaj, nie? Pewnie nawet ponad. No więc co, moi drodzy, no nie przedłużając, no widzicie, co wyszło, widzieliście na odcinku. Dzięki za oglądanie, pamiętajcie, łapeczka w górę, subskrypcja kanału i do następnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!